Witajcie, witajcie ludzie. To mój Holand jest Zohan. Już tuż, tuż stalowe łowcy zaczynają się siedemnastego sierpnia, a kończą dwudziestego czwartego sierpnia. Dla, dla przypomnienia, wrzesień, październik, listopad jeszcze nie wiadomo kiedy będzie jeszcze. Ale to nie wszystko. Świeżo kupiony czołg sto dwadzieścia jeden B z dość dobrą załogą. Już prawie będzie miał piątego perka, jeśli nie mylę. I mojego zdania jest jeden z fajniejszych czołgów i dość przyjemny. No to zagramy pierwszą bitewkę. A i bym zapomniał. Taki typowy standardzik, małe zestawy, duża gaśnica, dosyłać, wentylacja i trochę robię eksperymenty na nowych wyposażeniach. Dałem ten wzmocnienie pancerza w ogóle. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Pierwsze losowanie, mapa stepy.
Kurwa mać.
Będzie bardzo ciekawe. Losowanie dziewiątki, dziesiątki.
Daleko kliknąłem.
Niestety, oni mają cicha, nie mamy, oto niezbalansowana gra jak zwykle. Pierwsze co ja zrobię to tak. Zobaczę, stanę w krzaku, najprawdopodobniej. Spróbuję coś na przejeździe, coś uczknąć parę hapsa. Najlepiej na chieftainie. Patrzę, patrzę.
Skoda podjechała na spotera. Zobaczymy, czy ona coś spotni, cokolwiek. Obiekt widzę. I niestety cofnęła. Ale Stebek wyłania się chyba. Trudno teraz określić, gdzie on teraz pojedzie. No to uznałem, że pojadę trochę dalej. Widzę, że już obiekt dwadzieścia siedem już jest przy bazie. Obiekt widzę, że potrzebuje pomocy z automatu. Jadę do niego, żeby mu to pomóc. Ale nie od razu na agresora. Najprawdopodobniej zaraz Leopard na niego przyjedzie. Dostaję bułę za trzysta osiemdziesiąt równy. Dostaję kolejną bułę.
No nie, kurwa, za
Kolejną bułę dostaję. I rozwalam go. Teraz obiekt mi został, S T B mnie bije. Niestety muszę na niego wyjechać. E pięć pomogła mi. Teraz próbuję za nim się ukryć. Nie przebiła E pięć, dobrze. Teraz go walę. Teraz mam nadzieję.
Ojciec, on widzisz go gdzieś?
Nie przebiję.
Powiedz, że nie mam mojej, mam do wbicia połówka, nie mam, nie mam jej na stole, powiedz.
I niestety trzech stron mnie wiali.
A je, jest, dobra.
Oto widzicie, jak to jest fajny czołg. To fatalna bitwa w moim osobistym zdaniem, bo było z trzech stron prawie, że na przez chwilę na pół miałem z dwóch stron czołgi. Ale tak w miarę dobrze poradziłem w miarę mojej sytuacji, jak mi się zdaje. No to tyle. Żegnam. Miłego dnia.